Sobota, dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, Pawłowice, Jarmark Pawłowicki na terenie kompleksu pałacowego. Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu. Brama, w głębi pałac, Centrum Edukacyjno-Rozwojowe Pałac Wrocław Pawłowice. Pałac Wrocław Pawłowice, konferencje, imprezy okolicznościowe, noclegi, Park Pałacowy. Wjazd do ulicy Widawskiej. W głębi zabudowania pałacowe, stajnie, ulica Pawłowicka i ulica Pawłowicka w drugą stronę, z boku ulica Przebiśniegowa. Kwietny klomb pełen róż. Odnowiona brama wjazdowa. Pałac Wrocław Pawłowice. Heinrich von Korn, właściciel znanego budownictwa. Regulamin. Schloss Pawelwitz bei Breslau. Aleja. Aleja Lipowa. Z boku kwiaty. Trochę ostatnio przyświecało słońce, było mało deszczu, więc kwiaty już nie są tak okazałe. Odnowione pomieszczenia gospodarcze. Park zadbany, utrzymany. W nocy była burza. Trochę popadało, ale mało. Jeszcze się czuję jakby końcowe etapy tej burzy. Wieje mocny wiatr.
Klomby przed pałacem. Klomb z drugiej strony. Pałac w całej okazałości. Wieża obok. Budynek obok. Z boku kort tenisowy. Herby nad balkonem. Brama prowadząca do ogrodów z zewnątrz. Restauracja na poziomie przyziemia. Restauracja nieczynna. To dziwne, w takim dniu powinna być otwarta. Odnowione otoczenie pałacu. Zielone klomby.
A tu w środku trzeba do tego pałacyka wejść.
YouTube.
Będą trzy, się poskleja. Dobra, i my jedziemy dalej, tak? A dziadzia idzie sobie dalej.
Piękne stroje. Wejście do pałacu. Brama, meble. Okazały cegły. Rzeźby. Być może właścicieli, darczyńcy. Okazałe kolumny. Program imprezy. Drzwi prowadzące na piętro drewniane schody.
Sala, sala, rogi, okna doświetlające, plan ewakuacji. Chodzę po schodach do holu. Sala kolumnowa.
Schneidery to bardzo fajni ludzie, kiszonki Schneiderów z Doliny Baryczy.
Nagłośnienie,
Nie dość, że przyjechali z gotowymi rzeczami, które można zabrać do domu za niewielką opłatą, to jeszcze frajdę dzieciom, no myślę, że nie tylko dzieciom uczynili i można ukisić rzodkiewkę.
nagłośnienie imprezy, oranżeria i różne stragany,
Powiem szczerze, może nie powinienem uprawiać prywaty, ale nigdy kiszonej rzodkiewki nie jadłem, więc może kiedyś się uda. Pędzimy dalej. Zielony Wrocław to kolejne stoisko, które odwiedzam.
schody, kwiaty, widok pałacu od strony ogrodu.
Tutaj można się zapoznać z różnymi fantastycznymi projektami. Na przykład komary. Jeżeli Państwo nie wiedzą, jak wygląda komar, to tutaj jest broszurka dotycząca komarów. Zgadzam się?
Tak, dokładnie tak. Można sobie poczytać broszurkę. Jest powiedziane, jak walczyć z komarami, jak Wrocław walczy z komarami. Rozdajemy też lawendy, one też.
Dziękuję za uwagę.